Czy wyobrażasz sobie, że dwa tak proste składniki jak cukier i pomidor mogą stać się silnym, domowym lekarstwem? W dzisiejszym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak przygotować recepturę, która może pomóc złagodzić ból gardła, wzmocnić układ odpornościowy, zmniejszyć zatkany nos, poprawić oddychanie, a nawet wspomóc trawienie. To naturalne, szybkie w przygotowaniu rozwiązanie, które może być prawdziwym sprzymierzeńcem w chłodne dni lub gdy pojawiają się objawy przeziębienia. A teraz przejdźmy do przepisu. Będziemy potrzebować dwóch pomidorów. Pokrój je na średnie kawałki. Następnie przygotuj trzy ząbki czosnku i drobno je posiekaj. Dodaj jedną łyżkę pieprzu czarnego i odrobinę świeżo mielonego pieprzu. Do garnka wlej pół litra wody i dodaj wszystkie przygotowane składniki. Gotuj na dużym ogniu przez około pięć minut. Następnie odcedź mieszankę. Na koniec dodaj trzy łyżki cynamonu w proszku, który wzmocni działanie tego domowego środka, czyniąc go jeszcze skuteczniejszym. Jak stosować? Pij jedną filiżankę dziennie przez siedem dni. Po tygodniu ból gardła powinien ustąpić, oddech stanie się lżejszy, a trawienie bardziej zrównoważone. Jeśli spodobał Ci się ten przepis, napisz w komentarzu i oceń go w skali od jednego do dziesięciu.